Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty. Łukasz Ekiert ze mną. Moi drodzy, najbardziej rozchwytywana postać na Prime z zawodników, Marek Jówko.
Powiedz mi, dlaczego przyszedłem jako pierwszy do ciebie?
Bo mnie <laughs> najbardziej szanujesz, no. Proste.
Pomimo warsztatu, pomimo wszystkiego.
Bo ci zapłaciłem. No nie wiem dlaczego, no Marek, mam zgadywać,
I to jest tak, obejrzałem twój wywiad z Daltonem versus i wszyscy mówili, że woda sodowa. I dlatego specjalnie przyszedłem do ciebie, bo tylko u ciebie na wywiadzie, u niego większość komentarzy było tak. Woda, hajs, pieniądze, sława, rozpoznawalność, że wróci dalej do tego. I ja dlatego, tak, ja wbrew pozorom i tym fajtom i tak dalej mam jednak te miękkie serce dalej.
że mu odbiję.
To znaczy ja bym chciał, ja bym mu życzył, że nie wiem, niech dostanie 100 tysięcy, ale żeby to nie poszło tak, że on... Wypadło mi nazwa
Ja myślę, że nie tylko serce masz miękkie, Marek. W twoim wieku to wiesz.
i dupę. Nie, ja szukam aktorki.
Różne rzeczy miękną, nie?
To się nazywa
Ja widziałem ją.
Daj to do wywiadu. Lonnie Wilson. Moi drodzy, proszę zobaczyć, jak skończyła Lonnie Wilson. Ja sobie to taki mały research przypadkiem wpadł. Lonnie Wilson, gwiazda Słonecznego Patrolu, i ona skończyła na ulicy w tym proszkowatym, kryształowatym, alkoholowatym i ona nie chce pomocy. Ja bym nie chciał, żeby tak Dalton skończył. Czyli teraz się kryły na gwiazdę, która stworzyła Lombard, a to Lombard go wyciągnął i ja bym
Ale chyba nikt nie ma wątpliwości, że to Lombard dał Daltonowi, a nie Dalton dał Lombardowi.
wspomniałem kilka razy na panelu, kilka razy wspomniałem Kevina, byłego menadżera.
Jakie są proporcje?
Płacili za niego, promowali go, robili mu content. Ja wiem, co to jest content manager. Też posiadam takiego content managera. Tak.
Nie.
Dobra, mam content managera,
Żartujesz. I co on ci daje?
ja się przygotowywuję do panelu, a wiesz, ile to jest?
Przygotowuję.
No dobra, i patrz. To, co było na panelu, ile było przygotowane. Figurka była przygotowana, jakieś tam wstępy, a tak naprawdę większość to idzie znowu na żywioł. Czyli jeszcze raz, masz ten pierwszy wywiad, to pytaj dalej, co się działo, dlaczego 3 razy dostałem w ryj.
Znowu dostajesz w ryj, Marek, znowu dostajesz w ryj. I dostajesz w ryj, co konferencję dostajesz w mordę.
Tak, ale jeszcze przed panelem dostałem tutaj od jednego z naszych akredytowanych dziennikarzy, który tu stoi za kamerą. Jakbyś mógł, to mniej więcej szuka atencji, nigdy wywiadu nie dostanie. Dostałem od Adriana Polaka, który jest w teamie.
Od Adriana Polaka dostajesz...
Tak, od tego Adriana Polaka, także jeb się Polak, Roxy synu.
Ej, ale czemu od Polaka dostajesz w ryj?
Nie wiem, ja nie zaczepiałem go, nie wiem czy...
Ale gdzie to było? Opowiedz mi sytuację w ogóle.
Tutaj wewnątrz, przed panelem Adrian Polak wbił i do mnie, i później daj człowieka.
Kiedy?
To jest człowiek.
Ale nie, no nie będziemy tutaj ten...
Serdecznie. Nie teraz.
To jest tylko Hubert, o nim wspomniałem, o tym telefonie, który
Miło mi bardzo. Są screenshoty, jest cały content ogólnie, jest wszystko zebrane w całość.
podarował telefon, żeby na wódę nastarczyło, a niestety ten telefon nie wrócił do właściciela i woda nie wpadła. Dobra,
Dokładnie tak.
Dobra, dzięki.
no na razie.
Ale sytuacja z Adrianem Polakiem, jakbyś mógł powiedzieć.
Wbił się przez ochronę. Wyzywałeś moją matkę, jeb, jeb. I ochrona od razu i wyprowadziła. Także ekipa Dalton był tak słaby, że zaprosił do swojego teamu Adriana Polaka.
Ale wyzywałeś matkę Adriana Polaka?
Nie. Ale wiem, że jest Roxy synem.
No to teraz na pewno dostaniesz.
A teraz to już wyzwałem, to...
Ale dobra, ale to wyzywałeś wtedy czy nie? No to co sobie wymyślił?
Wtedy nie, a teraz już tak. No przyszedł i po prostu wybrał sobie najsłabszego. Przecież wiemy, że o, Michał Cichy, to jest zawodnik. To widzę, że to jest klasa. A reszta, no, ale mówię, naprawdę, no. Przyszedł, wbił się, sprzedał kilka liści i myśli, że zrobi zasięgi. Pytanie.
Ty, no jestem, dobra, to <laughs> jestem teraz w szoku, moi drodzy. To pierwszy liść dostałeś od Adriana Polaka, tak? Teraz idźmy dalej. Kolejne liście spadły za co i od kogo?
Zaatakował... Jakiś tam mały atak tego Daltono podobnego ułomka i to tyle.
Ale kto, o kim ty mówisz, Marek? Kto to jest jakiś...
Dalton, mój przeciwnik. Z tym...
Kurczę, nie mów tego tyle razy, bo będę musiał to wszystko pikać.
A, pikacz, sorry. A, serio też?
C-word, C-word.
Dobra, C-word. Ten C-word Dalton. Ten C-word Dalton.
Od niego też dostałeś, tak?
Tak, tam mniej więcej tam się rzucił, tam na tył. Nic strasznego. Dobra, kolejne, bo gorąco, klima przestała działać, a czas biegnie.
Ty nigdy nie działała klima.
Ale dzisiaj cię, pamiętaj, widziałeś, ostatnio cię olewałem. Dzisiaj nie będę poganiał, moi drodzy, robi dobre, merytoryczne i ja dlatego przyszedłem, że tam komentarze jednak pokazują, że Dalton, żeby nie... Sława, pieniądze, te zasięgi, to wszystko, żeby chłop nie upadł. I dlatego tego życzę. Dlatego przychodzę, żeby jeszcze raz zaapelować do niego, nie wiem, no co można z nim zrobić? No nic nie można zrobić. Jeżeli dostanie pieniądze, wolną wolę ma.
No dobra, ale to jeśli komentarze byłyby przychylne pod tamtym wywiadem w stronę Daltona, to byś tutaj nie przyszedł?
To oczywiście bym cię olał i byś zrobił wywiad gdzieś w środku, no bo tak czy inaczej i tak się szanuje. Są większość redakcji, które są...
Ale sodówka, co? Sodówka, Marek Jówko. Sodi, Sodi.
Sodówka Jówko, o. Sodówka Jówko. Nie, mi nie uderza, to znaczy jestem dziadem po rozwodzie, a...
Ej, ale dzisiaj właśnie widziałem, że jedną z dziewczyn, które trudnią się publikowaniem filmików na stronach dla dorosłych, tam za pierś złapałeś. Dygnął ci, co? Ten sflaczały już narząd, który masz, bo w tym wieku to wiadomo, że raczej flak, raczej flak.
Nie jest sflaczały, nie dygnął, ale za cyca złapałem.
To sobie zaprzeczyłeś.
Bo jestem po rozwodzie.
Poczekaj, Marek, ty zaprzeczyłeś sobie. Nie jest sflaczały, ale złapałeś za pierś i nie dygnął. Czyli jednak coś tam nie gra.
Spokojnie, to trzeba, no to nie przejdzie. Nie, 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 znaczy mam pokazać i chcesz to wyciąć?
Czyli coś nie działa. Znaczy, ja nie chcę tego oglądać.
No to dlatego,
Nie chcę tego oglądać, Marek. Oszczędźmy sobie tego.
no to wiesz, o co chodzi.
Ale chodzi mi o to, że no, złapałeś i nie dygnął, no to jak?
Spokojnie, ja wiem, znam twój warsztat, cenię go, a mamy, że zadajesz takie pytania, które są fajne, które powodują, że
Ale co ma mój warsztat do tego, że masz flaka, Marek? No te pytanie akurat nie jestem dumny z tego pytania.
to jest tak, żeby dygnął, to trzeba popracować 10 minut ustami.
O kurczę, to już taki wiek jest, tak?
No tak, ale fajnie, zrobione pod content. Dalton niestety olał, figurka moja, mogę wziąć? Czekaj.
No bo możesz. Nie wiem, co to jest. A co to jest za figurka? Pokaż w ogóle. O kurczę, takie coś zrobiłeś dla Daltona? Ej, mega spoko prezent.
Nie przyjął, została przekazana, mój sponsor, poczekaj, bo aż mi się myli ta strona, wybaczcie, 3 razy.
Ale bardzo fajny prezent.
Potrzymaj, a ja sobie przeczytam.
Nie, bo tam jest umazane czymś, nie będę tego dotykał.
A, bo ty myślisz, że ci się będzie kleiło.
No nie wiem, czym to jest.
Napisałem sobie na kartce daltonfigurki.pl z kodem, żeby nie było
No.
z kodem na C, z kodem na C minus 30%. Ona jest fajna i wiesz co?
Ej, a zrobią mi taką też, moją figurkę?
Sorry, chłopie, to dlatego właśnie C... Widzisz, sorry, naprawdę.
Ale moją figurkę, a nie, że bez tym kodem.
Będzie zrobiona z tobą, porozmawiam, to będzie mój sponsor, jest moim sponsorem, tak, tak,
O. I przyniesiesz mi tą figurkę? Na konferencję. W przyszłym tygodniu. Na marzenie.
wrzuć mi na ważenie, na Mediaroom, na media trening. Przypomnij mi, a napisz na IG.
Dobra. Widzowie, pamiętajcie, co obiecał Marek Jówko.
To jest handmade, drukarka 3D, to jest ręcznie robione, mówisz, że to jest poklejone. Jakby to robiła maszyna, to by nie było poklejone. Także to...
Nie, myślałem, że to jest ubrudzone czymś po prostu. Ale bardzo fajne.
Zobacz, patrz, ale patrz, dotknij. Nie będę jej wyrywał, bo to pójdzie do Laluny, ale...
Aha, fajne, fajne, fajne. Nie, no, mega spoko.
Także pójdzie do Laluny pudełko, jak widzisz, no jest tak robione, Dalton z Muchawa.
Nie, no fajne. No, bardzo ładne.
Mój sponsor, chwalisz, odłożę.
Dobra, nie gadajmy teraz o sponsorach, pogadajmy o tym, co jest, moi drodzy, oczywiście istotne. Czy ci się podoba ta dziewczyna, którą złapałeś za przyrząd? Narząd.
Powiedziałeś, że mój jest sflaczały. U niej też cycki nie stały. Chciałeś ostro, masz ostro. No sflaczałe były.
No jest tam nawet stoi.
Ale zadaj kolejne pytanie, które ja sobie sam zadam.
No ale podoba ci się, czy nie?
Czy... Tak.
Czyli jednak byś ukąsiłbyś.
Tak. Tak, dokładnie. Gryzłbym.
Urządliłbyś.
Gryzłbym. Jestem wolnym człowiekiem i mogę robić, co mi się podoba. I oczywiście nigdy nie zagram w filmie.
A co?
Nigdy nie zagram.
Już na pewno by zagrał.
Nie. Ale ugryzłbym i nie zrzuciłbym.
Po raz pierwszy co zrobiłem i złapałem i to mam.
Pomyśl, co ta twoja biedna żona po rozwodzie, jak to ogląda.
Była.
Mówię, była żona.
A nie użyję słów, bo są brzydkie.
Dobra, nie przeszkadzam już, dzięki, Marek. Dziękuję bardzo.
Ekiert, ten gość dostał pierwszy wywiad. Na razie.
Dziękuję bardzo.